Przecież Leon Madsen też chyba był w dwóch półfinałach wcześniej.
Był.
Także mamy trzech.
Tak.
Mamy trzech, Madsen też jest. Mikkel Michelsen wypadł tylko z tego elitarnego grona. Tai Woffinden, który wyglądał najlepiej w rundzie zasadniczej w kasku czerwonym. Po jego prawej ręce Maciej Janowski. Lubią się, ale na torze potrafią też zrobić spore widowisko.
No tak, a tym bardziej tutaj jest siła po stronie zawodników Sparty Wrocław. Trzech zawodników Sparty kontra zawodnik Włókniarza Częstochowa.
Dokładnie tak to wygląda. No dobra, proszę Państwa, za chwilę taśma pójdzie w górę i będziemy dużo mądrzejsi. Woffinden, Janowski, Madsen i Dan Bewley poszli. Dobrze idzie Woffinden, Maciej Janowski też nieźle, on go zaraz obleci. Janowski wyprostowuje motocykl. Magic jest z przodu przed Tajem Woffindenem. Madsen boksuje się z Danem Bewleyem na pozycjach trzeciej i czwartej. Bewley mocno wyrzucony, ale za chwilę będzie straszył Taia Woffindena. Idzie bardzo szeroko, niemal prostym motocyklem po łuku, ale tam się zakotłowało. Woffinden odjechał i będzie teraz szukał sposobności, żeby zbliżyć się do Macieja Janowskiego, ale Magic jest już piekielnie szybki. Lepiej wygląda niż Tai Woffinden. Proszę zobaczyć, jak radzi sobie Maciej Janowski. Za chwilę będzie świętował wjazd do wielkiego finału w Pradze. Bywało różnie w tym dzisiejszym turnieju. Zdarzyła się zerówka, ale kończy się ta przygoda. Jeszcze nie teraz, bo będzie wielki finał, ale możemy z optymizmem patrzeć na to, co będzie robił Maciej Janowski. Zbliżył się teraz delikatnie Tai Woffinden do naszego reprezentanta, ale Magic wiedzie do wielkiego finału i będzie wybierał pole przed Tajem Woffindenem. Trzeci Bewley, czwarty Leon Madsen. Tak kończy się pierwszy półfinał. Jednego swojego człowieka w finale już mamy.